I ja przy tej debacie chciałem się zapytać. Półtorej roku rządzicie. Gdzie jest nowa strategia bezpieczeństwa narodowego? Gdzie jest strategia obronności? Podstawowe strategiczne dokumenty, na których opiera się bezpieczeństwo Polski. Nie ma tego. Wy zapewniacie tylko papierowe bezpieczeństwo uchwałami i rezolucjami. Wy się miotacie. Wy nie działacie rzeczywiście na rzecz bezpieczeństwa Polski. Mówicie o tarczy Wschód. A ja się zapytam, tarcza Wschód to jest czasowe, chwilowe wstrzymanie przeciwnika. Co dalej? Co dalej z całym systemem obronnym? Szanowni Państwo, panie marszałku, ta polityka, którą obecnie prowadzicie, jest absolutnie nieodpowiedzialna. Same zakupy, jaki jest stan mobilizacji sił zbrojnych, jednostek operacyjnych? Czym obstawicie w zasobach osobowych, ludzkich i sprzętowych tarczę Wschód? Macie takie symulacje?